Także witajcie w kolejnym odcinku, zaczynamy łowy na Shiny Kyogre, oczywiście z bardzo dobrym IV. Polecane moje kontry to Raikou, Sceptile, Venusaur, Jolteon, ewentualnie jeszcze są Executory, Zapdos, jeżeli nie ma Blizzarda, bo jak Zapdos jest i on ma Blizzarda, to to jest jeden szybki hit. My zaczynamy. Także pójdzie miło, łatwo i przyjemnie. W 11 osób, jeżeli nikogo nie wyrzuci. Bo robimy to na drugi raz, bo był mały błąd. Jest.
Znowu kogoś wyrzuciło.
Nie, jest 11 osób. Ja widzę 11.
Ja też widzę 11.
Ja widzę 11, ja już nigdzie nie wychodzę. Także zaraz Raikou padnie, bo dostał z hydropompy ostro. Ale jeżeli chodzi o zadanie damage, to co zadał, to jest jego. Dobra, wszystko ładnie jest. 11 osób dalej widzę w lobby.
A wy walczycie już, okej.
Tak, no niebiescy walczą.
No to się
Ja już nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Nie wiem, ja już nigdzie nie wychodzę, bo to jest drugi raz już.
Czerwoni.
Dobra, czyli u nas wszystko działa. Teraz wchodzi Sceptile, on już jest prawie w połowie. Ciekawe, czy pierwszy Kyogre, jakiego robię, będzie shiny.
Czekaj, czy to ty wyszłeś z tego?
Znaczy stoi V shiny. Setka to było 2, 3, 2, 8? 2, 3, 2, 8 to seta, dobra. 2, 3, 2, 8. Ja mam nadzieję, że jakiś Kyogre mi wpadnie lepszy, bo ja mam tylko 96 z poprzedniej edycji i parę 93, także ja liczę na lepszego, bo on jest najlepszym pokiem wodnym, jakiego mamy w grze.
Ten jest shiny set.
I ma zajebisty moveset, czyli Waterfall Hydropump. Dobra, jest wszystko ładnie.
Zanim się zacznie zamieszanie seta, to ile to jest?
2, 3, 2, 8 jest seta.
2, 3, 2.
2, 3, 2, 8 to jest seteczka. Co tu w ogóle widzę? Dragonite, Victreebelle, Executory. Kogoś też bije Venusaurem. Venusaur bardzo dobra opcja, jeżeli jest Sunny Weather, bo Solar Beam wtedy bije za taki damage. Niesamowite ilości damage'a wtedy wchodzą. I właśnie teraz leci Solar. Bardzo ładnie. Venusaur pada, wchodzi Jolt. Ty, ostatnim Pokemonem właśnie wchodzę. Bez rejoina, bez rejoina. Ja muszę zmienić sobie lobby jakieś, to jest za słabe jednak.
Win.
You win. 2, 3, 2, 8. 2, 3, 2, 8.
Myślałem, że już masz.
Ale dobrze, że nie ma na niego.
2, 3. Nie wiem, co mam.
2, 2, no, ja miałem.
12 Rare Candy. Czemu nie?
Zabrałeś moje.
Zwykły.
I?
No ja mam 0 Rare Candy. Zabrałeś moje.
Zwykły. Ale nie widzę CP, bo mi uciekł. 2, 2, 8, 9. To do dupy. Kto ma shiny? A jakie CP?
2, 2, 8, 7.
To transfer. Ja tego próbuję na Pineapple, bo słabe IV.
2, 2, 6, 9. Transfer.
No chociaż shiny.
Teraz trzeba sobie przypomnieć, jak w to się rzucało.
To pierwszy shiny sobie
Ta, przypomnieć, ja muszę się nauczyć od nowa, bo jest inny ekran.
No.
Na Ancient Face teraz będziemy jechać. Dobra, jest. Pierwszy excellent. <clears throat>
Nie masz shiny,
Wyskoczył. Dobra, nie, ja lecę na złotych malinach, żeby tego nie przedłużać po prostu. O, teraz musiał zmienić pozycję. Teraz zasoby rzut nie doleciało do kółka, nie ma excellenta. Wyskoczył. Dawaj pineappa jeszcze raz. Ale dziwnie rzuciłem. Jak przyjedzie, to przyjedzie, no. I? I? I nic. Dobra, lecimy dalej. Siądź już, bo chcę jechać na kolejnego, bo chcę shiny.
Już masz?
Shiny musi być na odcinku.
No i że będzie mój shiny.
Nie, no mój musi być. Muszą być te, wiesz, ten blink blink się musi zrobić.
Nie mam tyle czasu, Rafał.
No.
Nie no, jak on tak się łapie i jest takie do dupy CP, to ja chyba po prostu tego nie będę łapał.
Dobra.
Excellent throw, excellent.
Ty to zacząć event shiny.
Raz, dwa, trzy. I?
Dobra.
I nic. Kolejna złota malina. A wy jedziecie czy nie?
Nie wiem, ja zaraz do roboty lecę, że szybko do pizzerii.
A, dobra.
Zaraz mecz się zaczyna.
No leć, złap się, złap się, złap się, złap się, złap się.
Zaraz mecz się zaczyna.
Jaki mecz? Critical catch. Huhu, super. Jaki mecz?
No Polska Chile towarzyski.
Critical catch.
Tam.
A widzisz.
Co mnie to tam interesuje mecz? Dobra, my lecimy następnego. I jesteśmy na kolejnej orce. Jednej orki nie nagrywaliśmy, bo to była bardzo szybka akcja i tam nie ma gdzie nagrywać, bo to jest zaraz przy głównej drodze, także auto za autem byłby tylko szum, szum, szum. Teraz jesteśmy pod Alfą Centrum i robimy kolejną orkę. To dzisiaj jest trzecia orka. Ile osób w ogóle to robimy teraz? Ile osób? I jeszcze dalej nie mam shiny. 3, 5, 9, 11. Znowu tylko 11 ludzi. Znaczy osób. Trudno się mówi. Trochę nam to zajdzie. O, Raikou dostało właśnie z hydropompy. Ale co damage'a zrobił, to jego. Wchodzi drugie Raikou, od razu z Wild Charge'a dostaje orka. Kolejny Wild Charge, bo to się bardzo ładnie, szybko, efektownie ładuje. W ogóle myślałem, czy sobie dwóch Latiosów nie zmienić na Solar Beama i sprawdzić, jak to bije, ale to może już jutro albo pojutrze zobaczymy, jak to jest, albo sobie znajdę gdzieś jakieś obliczenia w necie, czy warto takie coś zastosować w tej grze. My mamy jeszcze do zrobienia na pewno raz, dwa, trzy rajdy, może coś jeszcze wyskoczy.
Dajesz, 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 dajesz. Teraz Venusaur wchodzi. Ten jest z Frenzy Plantem, to jest Venusaur z Community Day, 100 IV. Bardzo ładnie bije, bo szybki, mocny atak. No ale już padł. Teraz wchodzi drugi Venusaur zwykły z Solar Beamem.
28?
Zaraz zobaczymy, co z tego będzie, co?
Rafał?
Co masz, Shiny? A jakie CP? 2290. Słabo. Ja bym transferował.
Ale on jest czerwony, to nie ma Wondera.
<laughs> Dobra, o, jeszcze z Solarem zdążyłem wejść.
Tak by było, trzeba przywiązać się do stopa jakiegoś.
I orka pada. 2, 2, 3, 2, 8 seta, nie? 2, 2, 7, 7.
Ten ma prawie setę. Zwykły! Ej, pochwal się swoją
Zwykły. Także takie słabe CP, ja go nawet nie łapię i jedziemy na kolejnego rajda. Kolejna orka, kolejne podejście już do Shiny Orki. Może w końcu Shiny Orka będzie. Piąty rajd dzisiaj nagrany, nie wiem który, trzeci chyba. I skończymy chyba nagrywanie na Hali Olivia, bo nic więcej nie wiemy. Co to jedzie? Pokemony? Nie. Zaczynamy w 14 osób chyba teraz? O, już ktoś zaszpanił Shiny Orką, nie?
Shiny?
<laughs> Widzę co jeszcze. Widzę jeszcze Aloańskiego Executora, Latiosa, Venusaura, Shiny Orkę i nie wiem co tam jeszcze widzę. Nie widzę co tam jeszcze jest. Ja mam Raikou, kulturalnie, elegancko, bardzo prestiżowy i ekskluzywny damage. Wchodzi drugie Raikou, tym razem 9-8, bo mam tylko jedną setkę niestety. Także co tu mamy? Połówkę już jest? Zaraz będzie połowa zbita. Nie, już jest połowa zbita nawet. Teraz już wchodzi na żółte życie. Raikou nie zdąży zrobić Wild Charge'a jeszcze? Nie zdążył. Wchodzi Sceptile. Parę szybkich Leaf Blade'ów to on zrobi, bo to bardzo szybko ładujący się atak jest. Jedną hydropompę przetrwa. Także myślę, że spokojnie 6 do 7 Leaf Blade'ów można dosiągnąć Sceptilem. Teraz mamy znowu Venusaura z Community Day. Także z Frenzy Plantem. Co?
Nie, już nic.
No dobra. Coś tam na czacie było, ale to nieważne. Kolejny Frenzy Plant wszedł. Wchodzi kolejny Venusaur. Nawet nie wiem, czy zdążę Solar Beama w nim walnąć. Nie zdążę. 2, 3, 2, 8 i Shiny poproszę. 2, 3, 2, 8 i Shiny.
2, 2, 7, 1. Tego jeszcze nie wiem, ale chociaż 9 Rare Candy.
Nawet nie patrzę nigdy, ja tam.
10, bo jeszcze questa zrobiłem.
Ktoś musi wracać do domu.
Zwykłe.
Zwykły.
Zwykłe. Dobra. Raz, dwa, trzy, trzeba to złapać.
Co to za gimbusiarska muzyka?
Jakieś tam czarne, wiesz, rytmy. W pierwszą kulkę. Dziękuję, jedziemy następnego. Także ostatnia szansa dzisiaj na Shiny Orkę. Zaraz zaczynamy teraz 16 osób, bo dojechali, przyjechali, wrócili, powrócili i tak dalej, i tak dalej. Skład zostaje ten sam, bo mi Stardusta się nie chce wydawać, ani Charge TM mi się chyba nie chce używać. Może następny raz zrobię te Latiosy z Solar Beamem, zobaczymy, jak to bije, z czym to się je, jaki zadaje damage. Shiny, bitch please! Nawet gówniane CP, niech już to jedno Shiny wpadnie. Także znowu aloańskie egzekutory weszły, widzę. Ja myślałem, że tutaj wszyscy będą bili w wersji Pro, prestiżowo i ekskluzywnie, że same Raikou wyjdą, a to jakieś aloańskie egzekutory. Ja nie wiem, nie rozumiem. Jakiś Groupon jeszcze jeden. No właśnie, tak myślałem, że jego Groupon. Drugie Raikou wchodzi, a już połowa orki zbita. Kolejny Wild Charge. W ogóle tak, jak orka ma Thundera, to wszystkie poki elektryczne są zajebistym wyborem. Bo on nas wtedy tak lekko drapie, a my go walimy po prostu prosto w ryj. Także... Nie no, zejdzie, zejdzie, na pewno zejdzie. Raikou jeszcze i skończymy to pewnie Sceptilem przy dobrych wiatrach, a tak przynajmniej powinno być, bo tak to wygląda. Ciekawe, co z tego wyjdzie. I on już schodzi. Jakbym... Tyle miejsca dookoła jest.
Ale jeszcze jak się spojrzała. No.
Dobra, dobra, nie widziałem CP nawet jakie mam.
Zwykły.
12 kulek. Kurwa, zwykły. No. Ale dobra, nie jest źle, chociaż 2, 3, 19. Dobra. 2, 3, 19, także jest okej.
Ale shiny?
Szkoda, że nie jest shiny, także ja teraz czekam, jak on wróci na środek, bo to jest to jakieś 9-6, nie? Patrz, jak wrócił na środek i rzuciłem, to się przesunął.
Też masz shiny? Masz shiny?
Znowu się, dobra, ja podejdę sobie bliżej. Spróbujemy to zrobić na debila.
Trzy kulki już zmarnowałem. Bez sensu rzuty, żem zrobił. Nie chcę mi tak mi się czekać. Nie lubię po prostu czekać.
Zero
Tak już po prostu mam, że mi się nie chce czekać. Gdyby to było coś lepszego. Też nie.
Bo już dawałem radę też. No i wiesz, dwa shiny na...
Też nie. Nie no dobra. Teraz będziemy czekać, więc ja wracam dalej jednak. Wracaj na środek i atakuj.
Przesuń go.
Serio? Dwa ataki pod rząd w takim małym odstępie czasowym? Ale zrąbałem rzut całkowicie. To mi ucieknie, ja nie potrafię w to rzucać już. Cztery kulki mi zostały, słabo to widzę. Zrobimy asekuracyjnie greata. Jak stoi po tej stronie, jest great.
A będzie jeszcze jakaś Kyogre?
Nie ma już. Nie ma już. Przynajmniej nic nie wiemy. Trzy kulki do końca, to mi ucieknie.
Łatwo się rzuca jak sobie.
I nie no, całkowicie zrąbałem tą serię rzutów. Ostatnia kulka. Ostatnia kulka, excellent.
Ja bym powiedział, że spierdoli, ale...
Spierdolił. Także to by było na tyle w tym odcinku. Mi dobry kajok spieprzył, bo źle rzucałem, nie przyłożyłem się. Pamiętajcie o subskrybowaniu tego zajebistego kanału, o tym, aby komentować, zostawić łapki w górę, kliknąć dzwoneczek i tak dalej, i tak dalej. A my się widzimy w kolejnych odcinkach, gdzie będziemy dalej polować na Shiny Orkę.